Od miesięcy protestują, blokując ulice, spotykają się z mediami, a dzisiaj przyszli pod Urząd Miasta Łodzi i w kancelarii złożyli manifest, bo mówią, że brakuje im już pomysłów, jak porozumieć się z urzędnikami i doprowadzić do tego, by ich wysłuchali. Mowa o mieszkańcach ulicy Moskule i osiedla Wzniesień Łódzkich, którzy protestują przeciwko przygotowanemu przez Miejską Pracownię Urbanistyczną planowi zagospodarowania przestrzennego.
Ruszamy. Nie dla miejscowego planu zagospodarowania Wzniesień Łódzkich. Nie damy, nie oddamy działek. Nie dla miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Wzniesień Łódzkich. Nie dla deweloperki, nie dla deweloperki. Deweloperka, won. Nasza działka, nasza ziemia, nasza działka, nasza ziemia, nasza działka. Dlaczego radni nie przychodzą na spotkania? Dlaczego obiecują, a nie przychodzą? To są też dewelopera Nasza działka, nasza ziemia.
Nikt nas nie chce wysłuchać, nikt z nami nie rozmawia, nie ma żadnych konsultacji społecznych. Żądamy jakiegośkolwiek odzewu z Urzędu Miasta.
Dlaczego tu dziś jesteście?
Dlaczego? Walczymy o swoją prawa do własnych ziem, do własnych majątków.
Chcą decydować za nas, chcą uchwalić plan szczegółowego zagospodarowania bez konsultacji społecznych, bez wysłuchania mieszkańców. Chcą stworzyć same tereny rolne, no z czym się nie zgadzamy, bo chcemy jakby zapewnić naszym dzieciom gdzie jakieś działki, żeby mogli się budować.
Nic o nas bez nas! Nic o nas bez nas!
Odzywają się do nas tylko i wyłącznie sąsiednie osiedla typu Mileszki i Nowosolna, Śródmieście Wschód, które też są niezadowolone z planów zagospodarowania przestrzennego i nie mają wpływu na nie ani Rady Osiedli, ani mieszkańcy.
Czyli rozszerza się w ten sposób protest, można powiedzieć, na kolejne osiedla.
Dokładnie tak. Wszystkie ościenne, obrzeżne osiedla miasta Łodzi tak naprawdę nie mają żadnego wpływu na to, co się u nich dzieje. Są traktowane po macoszemu, chcą się po prostu odłączać od miasta Łodzi.
My zapraszamy radnych, my zapraszamy Dyrekcję Miejskiej Pracowni Urbanistycznej bez echa jakiegokolwiek, bez odzewu, bez próby rozmów z nami. Na wczorajszym spotkaniu Rada Osiedla Nowosolna podjęła decyzję o przystąpieniu do protestów, również w związku z wchodzącymi planami zagospodarowania przestrzennego. To oburzenie osiedli i mieszkańców z obrzeży miasta Łodzi jest olbrzymie. Dzisiaj złożymy manifest mieszkańców na ręce pani prezydent do kancelarii i czekamy na jakikolwiek odzew co do tego manifestu.
Nasza działka, nasza ziemia, nie dla planu zagospodarowania przestrzennego. Nasza działka, nasza ziemia, nasza działka, nasza ziemia.
My tak naprawdę składamy ten manifest w imieniu całych Wzniesień Łódzkich, bo podpisały to przedstawiciele pięciu planów, które w tej chwili są powoli procedowane. To jest plan numer 222, 225, 232, 233 i 234. Czyli całe już Wzniesienia Łódzkie są przeciwne takiemu wprowadzeniu planów zagospodarowań na podstawie nieaktualnego studium. Podobno są Państwo uprzedzeni, mamy złożyć manifest mieszkańców Wzniesień Łódzkich do kancelarii. Proszę mnie pokierować. Tutaj u Pani, tak? Dobrze. To jest ten dokument. Drugi egzemplarz poprosiłbym o potwierdzenie.
Dotyczy to 85, może 80% całego naszego osiedla Wzniesień Łódzkich, bo część osiedla ma już plan zagospodarowania, to jest ulica Łodzianka, natomiast reszta zostaje właśnie procedowana w tej chwili. I tak się stało, że my w bardzo, powiedzmy, ograniczonym stopniu byliśmy poinformowani o tym, że miasto zamiaruje wprowadzić tam plan zagospodarowania. Co prawda było zapytanie do Rady Osiedla. Oczywiście Rada Osiedla negatywnie zaopiniowała projekt i wypunktowała, powiedzmy, zmiany, jakie by satysfakcjonowały mieszkańców.
Zaopiniowała.
My naprawdę nie chcemy zabudować lasu Łagiewnickiego albo coś wycinać, bo w naszym terenie taki las nie występuje, występuje w innym osiedlu, a natomiast chcemy, powiedzmy, poszerzyć tą linię zabudowy. My nie chcemy dalekiej zabudowy, tak jak mówię, to jest 200 metrów i koniec. Nikt nie będzie chciał za swoim domem mieć osiedla z uciążliwymi nieraz sąsiadami. Więc jest to nieprawdą.
Możemy usiąść do stołu i wynegocjować tą granicę, o którą tak właśnie w tej chwili walczymy.
Ja słyszałam od urzędników, że no przecież przy studium nikt nie protestował.
Właśnie mam przy sobie scenogram ze spotkania, które odbyło się w urzędzie w styczniu 2016 roku, gdzie my właśnie podobne problemy już przedstawialiśmy. I żeby było ciekawie, to pani prezydent panu Strzeleckiemu obiecała, że jak zostanie pan prezydent, ale to jeszcze wcześniej,
No to tak, bo to było przed reelekcją.
to zmieni to. Braliśmy udział jeszcze w kampanii na rzecz pani prezydent.
Żałujecie?
Bardzo.
Przepraszamy, że bez uprzedzenia,
Nie, no po to jesteśmy dla Państwa.
dotyczący naszych planów przystąpień dotyczących wzniesień łódzkich, ponieważ nie zgadzamy się, niestety nie dostajemy żadnej odpowiedzi od radnych naszych, ani od Miejskiej Pracowni Urbanistycznej. Na nasze uwagi się nie odpisuje, nie chce się nikt z nami spotkać, dlatego pozwoliliśmy sobie zabrać panu chwilę czasu, niniejszym składam ten manifest. Borykamy się z problemem, że o naszych prywatnych działkach nikt z nami nie rozmawia. Nie chcielibyśmy sytuacji, że mieszkańcy będą naprawdę zmuszeni do odłączenia się od próbowania odłączenia się od miasta i przystąpienia na przykład do gminy Stryków.
No, takie głosy się pojawiają, panie przewodniczący.
Liczymy na rozmowy. Liczymy naprawdę na rozmowy.
Czas na rozmowę jest zawsze. Ja uważam, że jeszcze dopóki to nie wpłynęło do Rady Miejskiej, dopóki nie jest procedowane, no to oczywiście no jest otwarte pole do dyskusji. I ta dyskusja, gotowość ze strony radnych Rady Miejskiej, gotowość ze strony urzędu z pewnością istnieje. Z tego, co ja słyszę, no to takie dyskusje będą jeszcze prowadzone. Nie ma konkretnych podjętych decyzji.
No ja usłyszałam też, że to jest plan, który przygotowywany jest zgodny ze studium. Studium powstało w 2018 roku, ale państwo mówią, że dane były z 2010. No więc i nikt nie zgłaszał uwag.
Rzeczywistość się znacząco zmieniła.
Państwo pokazują, że zgłaszali te uwagi.
I już wtedy zgłaszaliśmy problemy, które są do tej pory, powiedzmy, aktualne i nierozwiązane. No.
Tak naprawdę z osiedlami wnioskujemy o aktualizację tego studium, bo jest mocno nieaktualne. Kuriozalna jest sytuacja, kiedy są tam naniesione nieruchomości, których już dawno nie ma, a z kolei nie ma naniesionych nowych domów jednorodzinnych. 2 lipca powinny być odpowiedzi na nasze uwagi, do tej pory nie ma. Ja natomiast powiem jedną rzecz, że były <laughs> oczywiście przeprowadzone konsultacje społeczne w sprawie planu numer 222. Natomiast śmieszne jest, że na tych konsultacjach oprócz 5 pracowników Miejskiej Pracowni Urbanistycznej była tylko jedna osoba z mieszkańców, tak nas poinformowaliście, i ta osoba była online. Także nie było konsultacji. My wnioskowaliśmy teraz o konsultacje miesiąc temu. Wszystkie nasze wnioski, a było to w sumie 5 wniosków po ponad 200 podpisów, zostały odrzucone, że już konsultacje zostały przeprowadzone.
O to wszystko będę też pytał.
Bardzo prosimy.
Bardzo dziękuję w takim razie za petycję i
No i tam deweloperki nie chcemy na wzniesienia.
Tak.
Uczestnicy protestu mają nadzieję, że po dzisiejszym spotkaniu i obietnicach złożonych przez przewodniczącego Rady Marcina Gołaszewskiego wreszcie coś się ruszy, więc my również sprawę będziemy monitorować. Jeżeli macie Państwo problem, w rozwiązaniu którego możemy pomóc, piszcie na adres redakcja@toya.net.pl. Do Waszej dyspozycji jest także nasz interwencyjny numer telefonu 42 643 99 16.